Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Sławomir Mentzen podjął decyzję o odmowie utworzenia Elbląskiego Parku Narodowego. Decyzję tę uzasadnił w sposób, który budzi nasz głęboki sprzeciw. Twierdzi on, że instytucja Parku Narodowego szkodzi polskiej naturze. Wypytywał na swojej konferencji prasowej ministra klimatu i środowiska o to, czy odwiedzał parki narodowe i widział zniszczone drzewa, czy obecność szkodników. Chcę jasno i stanowczo powiedzieć, takie argumenty są nie tylko nietrafione, ale przede wszystkim szkodliwe dla, tle, dla tematu polskiej przyrody. Pan prezydent zamiast działać na rzecz ochrony środowiska i wspólnie z nami zmieniać przepisy ustawy o ochronie przyrody, próbuje wmówić wam, Polkom i Polakom, że parki narodowe stanowią zagrożenie. Tymczasem to właśnie one są fundamentem nowoczesnej ochrony ekosystemów, a ich tworzenie to obowiązek wobec przyszłych pokoleń. Oczywiście istnieje wiele problemów i wątpliwości związanych z funkcjonowaniem parków narodowych. Dlatego potrzebna jest kompleksowa nowelizacja ustawy o ochronie przyrody, aby wzmocnić skuteczność ochrony i lepiej uwzględnić interesy lokalnych społeczności. Jednak pan prezydent nie zasiadł z nami do takiego dialogu. Wolał zza pałacowego fotela odrzucić projekt rządu, zamiast realnie zaangażować się w ratowanie już istniejących parków narodowych, które wymagają pilnej troski. Dodajmy, że decyzja prezydenta została podjęta bez żadnych konsultacji. Głowa państwa nie zaprosiła nas, przedstawicieli rządu, do rozmowy, nie chciała wysłuchać argumentów ekspertów, samorządowców i mieszkańców regionu. Była to decyzja jednostronna, zaskakująca i oderwana od rzeczywistych potrzeb społecznych. Trudno oprzeć się wrażeniu, że prezydent kieruje się nie troską o przyrodę, ale działalnością lobby wycinkowego lasów, które od lat próbuje osłabić system ochrony środowiska w Polsce. Tego rodzaju postawa, panie prezydencie, nie służy ani ludziom, ani przyrodzie, ani polskiej turystyce. Pyta pan, w ilu parkach narodowych był minister klimatu i środowiska, ale sam, jak mi się wydaje, nie odwiedził pan nawet terenu Wysoczyzny Elbląskiej. Gdyby tam pan był, wiedziałby pan, że zarówno mieszkańcom, jak i samorządowcom zależy na powstaniu tego parku. Zależy im na zachowaniu unikalnej przyrody, ale również rozwoju turystyki, która daje miejsca pracy i buduje lokalną gospodarkę. Szanowni Państwo, decyzja prezydenta nie kończy naszej drogi. Rząd Rzeczypospolitej Polskiej nie zrezygnuje z walki o Elbląski Park Narodowy. Rozpoczynamy pracę nad ustawą, która wprost umożliwi jego utworzenie, z pełnym poszanowaniem praw mieszkańców, a jednocześnie z troską o to, co najcenniejsze w naszej ojczyźnie – polską przyrodę. Polska potrzebuje więcej, a nie mniej ochrony. Potrzebuje odwagi w działaniu, a nie chowania głowy w piasek. I tę odwagę ma obecny rząd. Panie prezydencie, proszę się opamiętać.